Wychodzić na dwór.
O, błagam, chyba nie mówicie państwo poważnie. Gdyby profesor tu był, wyjaśniłby wam, że nie mogliście słyszeć prehistorycznej bestii. Nie ożyła i nie uciekła. To niemożliwe.
I bez profesora wiem, że tych szkód nie mógł wyrządzić żaden królikozaur. Moim zdaniem to sprawka profesora. Chciał wyrównać rachunki.
Profesor Roberts przecież pojechał do lekarza, a poza tym nie zrobiłby czegoś takiego. Jest bardzo miły.
To dlaczego potwór nie ożył w jego obecności?
No, może dlatego, że jest trochę nieśmiały?
Czas spać.
Boję się.
Przestań, bławatku. Nie powinieneś straszyć braciszka. Spokojnie, Stokrotku. Jedyna bestia, jaką dziś usłyszysz, to chrapiący zrzęda.
Nie bój się, Stokrotku, dowiemy się, kto za tym wszystkim stoi. No, profesorze, dowiem się, co pan kombinuje. Stąd wszystko będę widział. <laughs> Profesorze, wiem, że to pan. Koniec przedstawienia. Profesor nie potrafiłby tak ryczeć. Nie! Pomocy! Pomocy! Nie! Ratunku! Ratunku! O, pomocy! O, tak się cieszę. O, profesorze, dziękuję panu, ale to znaczy, że ten cyrk z bestią to nie pańska sprawka. A ja myślałem...
Co tu się właściwie dzieje, profesorze?
Kiedy byłem u lekarza, spotkałem Hermana. Przeziębił się biedak.
Coś się stało. Cii, słuchaj.
Herman miał dla mnie list. Zawiadomiono mnie, że teren naszych wykopalisk został objęty ochroną.
Co się dzieje?
Słuchaj.
Herman mnie tu nie zastał, więc zostawił list u sąsiada. U Ernesta Grzybka. Kiedy się dowiedziałem, że bestia ożyła, postanowiłem natychmiast wrócić.
Co się dzieje?
Słuchaj.
Skoro teren wykopalisk jest chroniony, to z parku rozrywki Ernesta nici. Ukrył królikozaura, żeby wywołać panikę i przerwać nasze prace.
Nie, Ernest?
A wydawał się taki miły. No ale co z nadgryzionym słupem? A te ryki, które słyszałem, jak to zrobił?
Ja chciałbym wiedzieć, gdzie ukrył twojego królikozaura.
Chyba raczej naszego królikozaura.
Na szczęście my też mamy w zanadrzu kilka sztuczek.
Ani chwili spokoju. Co ja mam za życie?
Proszę otworzyć, panie Grzybek, błagam! Potrzebuję pomocy, szybko! Proszę za mną!
Pan wybaczy, ale dzisiaj mam wolny dzień.
Małe królikozaury się przebudziły, są głodne i szukają matki.
O!
Dzieci ukryły się w domu, ale zrzęda może zostać pożarty. Proszę iść ze mną.
Co jest? Co się tutaj dzieje? O!
Niech pan nie podchodzi, bo wciągną pana do dołu.
Niewiarygodne! To naprawdę małe królikozaury.
Musimy pomóc zrzędzie. Proszę złapać i mocno ciągnąć. Świetnie, jeszcze trochę. <laughs>
Ojej!
Dobra robota, dzieci.
O nie! Proszę, nie, nie, nie! Pomocy!
Nie wiem, co robić. Przestaną, kiedy zobaczą matkę. Jak to się stało, że bestia zniknęła?
O nie, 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 dość! Wiem, gdzie ona jest! Pod plandeką na ciężarówce! Zdejmijcie ją! Nie chcę być zjedzony żywcem! <laughs> O, co wy tu? Przepraszam. Wybaczcie, że ukryłem królikozaura i wszystkich nastraszyłem. Całe życie marzyłem o parku rozrywki. Przepraszam. Za wszelką cenę chciałem kontynuować budowę.
Nie musisz porzucać swoich marzeń, Erneście. Mam dla ciebie propozycję. Postaw park rozrywki na mojej ziemi.
Dziękuję.
A gdzie jest ten drugi królikozaur?
To moja maskotka. Będzie ozdobą parku rozrywki. Wymaga kilku drobnych napraw.
Ani przez chwilę nie wierzyłem, że królikozaur ożył. Tylko te ślady. Jak pan je zrobił?
A? <laughs>
A ryki?
Oho.
Mistrz i jego uczeń wspólnie pracują dla dobra nauki. Wiedza profesora oraz entuzjazm jego asystenta sprawiły, że prowadzone przez nich prace archeologiczne zaowocowały odkryciem na miarę stulecia.
Profesorze, bardzo przepraszam za moje zachowanie i chcę podziękować za wszystko, czego mnie pan nauczył.
O, ja również coś ci zawdzięczam, bratku. Znowu poczułem się młody, chociaż przy nim każdy czuje się jak osesek.
Moje gratulacje! Gdybyście kiedyś potrzebowali pomocy, nie krępujcie się! Jestem do waszej dyspozycji!
Dziękujemy panu, ale my już mamy pomocników!
Wersja polska, Telewizja Polska, Agencja Filmowa. Reżyseria Dorota Kawęcka. Tłumaczenie i dialogi Joanna Kuryłko. Dźwięki, montaż Jakub Milencki. Kierownictwo produkcji Monika Wojtysiak.